pewnie.
No, ci powiem tak.
A.
A tu są, a tu są, ja już po, patrzę na podłoże i jak widzę duże kamienie, to już czuję ten ból, nie?
<laughs> No.
Nie, no na imprezę też jakoś Marlena nie, nie za bardzo mam, mam ochotę. <laughs> Na, nie, nie, no, nie, bo ja teraz powiem wam szczerze, w podróży nie mam ochoty na imprezy. No czasami tam jakieś są, jak widzieliście, gdzieś tam wszedłem na piwko gdzieś, te, ale to, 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 to delikatnie, nie mam, nie mam ochoty. Yy, no mam inne priorytety, tak? Załóżmy, wiecie, no dzisiaj jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia pięć u mnie, no to normalnie, gdyby była sobota, pewnie bym był w Wiedniu, to by mi się chciało gdzieś wyjść. Na miasto, na piwko, na dyskotekę czy gdzieś.
No jasne.
Ale przy takiej podróży takie rzeczy nie są, nawet cię nie ciągnie do tego. Oczywiście gdzieś się załapiesz na jakąś przypadkową imprezę. No to fajnie, ale tak, żeby celowo, to, to nie, nie? Spontaniczne tak, Marlena, są dobre, no ale nie mam spontanicznej imprezy dzisiaj.
A jeszcze zobacz.
Nawet dzisiaj ochoty na żadne piwko nie mam, na nic, na alkohol w ogóle nie mam ochoty.
A jeszcze...
Chce mi się posiedzieć, a tutaj jest spokój, bo tak jakby przeszedłem na delikatne obrzeża miasta. Znaczy jestem, to jest jeszcze miasto, to jest przy głównej promenadzie, ale tu jest spokojniej, mało ludzi się kręci, więc a jest jeszcze młoda godzina, nie?
No. Bo w sumie jeszcze tyle, tyle co kilometrów przyszedłeś dzisiaj, to chyba się nie chce robić.
A być może, bo znaczy wiesz, właśnie sprawdzę, czekaj, bo ja podałem na grupie lokalizację tej plaży, bo Megi chciała i wrzucę teraz tą lokalizację, poczekajcie chwilę i zobaczę, ile dokładnie dzisiaj przeszedłem, bo to jest dokładnie z tej plaży, z której wystartowałem.
No właśnie, ciekawe.
Z ciekawości, poczekajcie minutę, dwie, a no czekajcie chwilę, mam nadzieję, że nie wywali.
No, żeby nie wywaliło lepiej. To jest najlepiej. No. Spontan najlepszy. Tak. Impreza w tych czasach. Ciągle pada tutaj, ciągle pada w Szkocji. Dzień po dniu deszczyk puka w okienko.
O, siedemnaście i pół kilometra.
Mniej więcej tak jak mapa pokazała, szesnaście siedemnaście kilometrów mam do tego miejsca tutaj, od miejsca, gdzie wystartowałem.
Hard?
Czyli więcej zrobiłem o dwa trzy kilometry niż wczoraj.
Marlenka, zaleje nas stakiem. <laughs>
No, siedemnaście kilometrów zrobione od godziny tak naprawdę no piętnastej, bo tam przeszedłem, nie, przeszedłem dwa kilometry do piętnastej, dwa i pół, a później zrobiłem no czternaście, tak będzie, czternaście od piętnastej.
Ale u Tomka nie pada. No, to ładnie.
No jak na wiesz, no na, na ten czas co miałem, to, to nie jest nieźle, nie? Tak jak sobie założyłem.
Mm.
W Niemczech jest chłodno i pada. No u mnie jest ciepło, bo mam ile?
Co, co? Yy, Marlena, w Niemczech też. <clears throat> Ja jestem w Szkocji, w Szkocji pada, tak jak u ciebie, a u Tomka nie pada, bo Tomek jest w Grecji.
dwadzieścia dwa, w nocy ma być dziewiętnaście, więc nie jest źle, nie?
Teraz to tu u Tomka nie pada, tylko wieje trochę, dmucha, nie?
U mnie nie pada. No ale powiem ci tutaj jakoś tak mniej, wiesz? Już to może jest spokojniejsze, wiesz?
Bo wczoraj namiot, namiot ci rwało ładnie, nie? Wieczorem.
No wczoraj tak. No i to rwało całą noc i, i, i cały poranek. Powiem ci szczerze. Wiało strasznie. Teraz jakby trochę mniej, troszeczkę wieje, ale nie jest, nie jest mocno, więc jest okej, nie?
Marlenka, w jakim mieście? Może Edynburg? Dobrze mnie nie widać, bo ja piwo piję teraz.
Nie no, to, to, to ten, bo to by zbanowało, nie?
Nie, ale nie widać mnie, ważne jak jest.
Znaczy by ograniczenie dało, nie? No, ja tu jeszcze chwilę posiedzę, jest dwudziesta druga trzydzieści.
Wiesz co, Tomek, ja, ja,
Myślę, że za godzinkę będę musiał coś ogarnąć na nocleg.
no tak, oczywiście. Wiesz co, Tomek, bo ja tak zaobserwowałem na innych live'ach, nie? Bo nieraz wchodzę i ostatnio byłem na takim live'ie chłopaków, było chyba z czterech chłopaków, takich młodych, tam po dwadzieścia parę lat, ja nie wiem, dwadzieścia trzy, dwa.
No.
Palili pety, pili piwo normalnie i tam tylko hazard, że tam, że to, co oni robią, że może y, dla ciebie być y, Hazard for, for your health. I ten, i y, w ogóle ich nic nie banowali. Nic. I pili sobie, śmieli się z tego, nie.
Nie, nie, bo to daje... Tak, ale to TikTok wysta- daje ograniczenie, że jest e, twój live y, ucina zasięgi live'u, nie? Że nie promuje go. E, ale wiesz, jak przegnie z tymi, z tymi, bo tam wyskoczy powiadomienie, bo na pewno mi wyskoczyło, że substancje szkodliwe i tak dalej, i tak dalej.
Aha, aha, coś takiego, no, no.
Natomiast olali to po prostu, ale po czasie, jak będzie tego dużo, to możecie TikTok zbanować, nie?
Aha, no, w ten sposób.
Mi też nieraz wejdzie ograniczenie, bo tam dym poleci, fajkę zapalę, się zapomnę e, i tak dalej, ale to jest, wiesz, co jakiś czas to tam nic nie robi, a jak tego dużo będzie, to może TikTok zbanować, nie?
No.
Za promowanie, wiesz, no nie takich treści, niezgodnych z regulaminem, nie?
Mm. Tomek, Tomek, przepraszam cię na chwilę. Y, Marlena, Marlenka, a Stow? Gdzie ten Stow jest? Koło jakiego miasta jakiegoś większego? Aberdeen, y, Dundee, Glasgow, Inverness. Bo mam koleżankę tu, Tomek, wiesz, ze Szkocji właśnie, znaczy jej siostra jest tu w Szkocji i tak właśnie ustalamy, gdzie ta koleż- y, jej siostra mieszka, nie? Chodzi mi o Marlena. O Marlenka y, tutaj piszę właśnie. Ale świerszczyki wszędzie świerkają, nie? Całą podróż te świerszcze.
Znaczy wiesz, tam w Chorwacji były cykady bardziej niż świerszcze, ale świerszcze są wszędzie.
Cykady, no cykady, tak. Ale cykady bardziej w ucho, nie? Takie ostrzejsze.
Ale ładnie, ładnie gra. Ja lubię, ja się przyzwyczaiłem. Mi, mi, mi jest nieswojo, jak nie słyszę świerszczy. Obróciłem w opale, nie?
osiemdziesiąt kilometrów. Hmm. osiemdziesiąt kilometrów od Edynburg, no to, to, tak w sumie to mało mówi, nie? To dużo jest tych miast.
No.
Jak Staw, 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 staw. O,
Zobaczcie, mamy parasolki nawet.
jakie? A, no, o, to ty jesteś już tutaj, taki jesteś na takim prawdziwym holiday.
No.
A u nas jest taka mania teraz, Halloween się zaczyna.
A tu mam, o, tu mam miasto.
Dzieciaki będą chodzić, pukać, pukać do drzwi po cukierki.
No.
I trzeba mieć cukierki, bo jak cukierków nie masz, to wiesz, psikus będzie, nie? To ci mogą zbić szybę, albo coś tam tego nie robią, nie? Ale to takie śmieszne, takie dzieciaki chodzą, wiesz, z tymi mamami, mamy przychodzą do drzwi i dzieciaki sobie biorą te cukierki od ludzi, wiesz, ile oni tych cukierków, kurde, no ci mówię, takie bombasy chodzą po cztery pięć lat, sześć, te plecaki mają i każdy im tam da z, z jednej ulicy, to on, kurde, no pół plecaka tych słodyczy ma, no.
Cukierek albo psikus. No ja.
Jeszcze tam kasiurek ktoś im rzuci, wiesz.
Nie, kasiury raczej nie, bo oni tutaj bardziej, to, tu w ogóle, ja ci powiem, całkiem, całkiem inny są w ogóle styl życia, bo na przykład wesele czy coś, to tam jest <laughs> z dwadzieścia osób, prezenty to są jakieś takie rzeczowe, nie jakieś pieniądze. Takie to jest inaczej całkiem.
Mhm.
No w Polsce to wiadomo, że trzeba pójść tam kopertę dać czy coś, a tutaj nie ma tego.
No.
Nie ma, nie ma. Całkiem inaczej.
Co kraj, to obyczaj, nie? Rwiecie, Marcin, coś.
Wioska jakaś jeszcze nie.
No zrywa, zrywa cię, co piąte słowo słychać.
Mnie? Tak?
No.
Być może. A teraz lepiej?
No, rwie, rwie.
O kurde, dlaczego?
No raz jest dobrze, a raz, raz coś tam jakiś
No bo, no bo ja się odwracam może dlatego, bo nie, nie, nie mówię centralnie do telefonu, wiesz?
taki... A może.
To może dlatego.
A teraz jest dobrze, teraz jak mówisz, to jest git.
A no, bo ja się odwracałem, wiesz?
Aha. No i tak spokojnie, dzisiaj już tu dzisiaj się nic nie wydarzy. Gdzieś się muszę przespać i tyle, nie?
No trzeba, to koniecznie.
Ale namiotu dzisiaj nie rozbijam, bo nie mam podłoża na namiot. A te kamienie nie, one są tak duże, że, że nie, nie, nie. O nie, nie.
No to kurde, to, to gdzie ty będziesz spał, jak nie pod namiotem?
No, o, widzisz? Zobacz, patrz, widzisz?
O Jezu, znowu ta ławka. Ale ona większa, bo tamta mniejsza była ostatnio. <laughs> Kurde.
A tutaj mam, zobacz, tu mam od razu ulicę, od razu widzów mam
Bo ty kawał chłopa jesteś, nie? Ty masz sto dziewięćdziesiąt metr, centymetrów chyba, nie? Tak z tego co pamiętam.
sto dziewięćdziesiąt.
No. Ja mam sto osiemdziesiąt pięć.
Ona ma, ona nie, on, ona będzie miała z metr osiemdziesiąt.
To też by ciężko było. No, no to tu już dla mnie by było, nie?
Nie no, tutaj nie będę, nie będę spał, bo tu zobacz, to jest ulica, tu wszystko widać, nie?
No,
To żartowałem z tą ławką.
no tak myślę. <laughs> Pomyśleliby.
No nie, jakby była taka na obrzeżach, to tak, ale na widoku, no nie, no bo to jest i niebezpiecznie i wiesz, policja może się przyczepić.
Podchodzili, spałbyś, to by podchodzili i selfie z tobą robili.
Pamię-, pamiętaj, że jestem w kurorcie, tu się ludzie kręcą w nocy też, nie?
Na pewno.
Więc wiesz, nie wiem, spokojnie coś wymyślę, na razie się relaksuję.
<clears throat>
Na razie relaks, nie ma co się spieszyć. Poważne, że pizza się ubiła, pojedzone ci powiem.
Dobra pizza była?
Eee, no. Powiem ci, nie, był, nie była taka, że super, hiper, natomiast ja byłem tak głodny, że nawet by mi najgorszą podali.
No ser taki, ser dobry był, taki ciągnący był.
Była tak na miarę swojej ceny, opowiem ci tak, na te osiem euro to taka była pizza dobra, nie?
Tak.
No, osiem euro.
Jakbym miał dać dwanaście, no dwunastu bym nie dał, bo to już by za dużo było, ale miałbym dać dwanaście za lepszą, a osiem za tą, to bym wolał tą za osiem zjeść, nie?
No. Mhm. Tak.
No. I tak to, i tak to widzisz, wygląda.
I ty, Tomek, i ty jedną pizzę zjadłeś dzisiaj tylko?
Obrócę. Proszę?
Tylko jedną pizzę tylko zjadłeś dzisiaj na dzisiaj? Nic więcej?
Nie, tylko pizzę, bo nie miałem gdzie kupić. Jak wyszedłem, tylko wypiłem kawę, bo no od rana, od, ra- od...
Ale z rana, od rana, od rana do wieczora tylko jedna pizza?
Tak, tak, tak.
Ja pierdolę, to ty jesteś jakiś kurwa terminator, kurwa, ja pierdolę.
Czemu nie?
Ty sobie tyle napieprzasz tych kilometrów,
To nie jest jakiś wyczyn. Jak zjesz, powiem ci tak, jak zjesz, bo co innego, jakbym zjadł na przykład wieczorem tylko z kanapki, zimne kanapki, nie? To ja bym był za parę godzin głodny. Natomiast jak ja zjadłem całą, ciepłą, wręcz gorącą pizzę, to jest całkiem inaczej.
ale nie chodzi o to, bo ty kalorii więcej spalasz niż coś zjesz. Rozumiesz, o to, o co chodzi? Więcej spalasz kalorii niż zjesz.
Tak, ale rano no nie było może. Tak, czasami jestem na deficycie kalorycznym, natomiast ja ci powiem i to jest dziwne, że podczas tej podróży ja jem dużo mniej niż jak nie podróżowałem i miałem dostęp do jedzenia cały czas, no bo pracowałem w kuchni, więc jadłem cały czas.
No, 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 no.
Coś tam podjadałem, nawet nie jadłem regularnie, no bo wiesz, brak czasu, więc tak, tu dziubłem, tu dziubłem, tu dziubłem i cały dzień podziubałem trzy obiady razem, nie?
No,
A tutaj w tej podróży powiem ci tak, nie wiem, nasz organizm tak działa. Ja ci powiem tak, jeden posiłek to czasami jest mało, chociaż dzisiaj byłem głodny, ale nie jakoś tam, wiesz, tak żeby skrajnie głodny. Po prostu byłem głodny. No bo trochę się poruszałem, przeszedłem. Rano wypiłem kawę, no bo tam była taka kawiarenka i tam tylko bułki słodkie, a ja rano nie miałem ochoty na nic słodkiego.
no tak. No.
I generalnie ci powiem, przeszedłem tą trasę i jakoś tak o jedzeniu nie myślałem, no już czułem, że jestem głodny, więc tutaj mówię coś, coś, dlatego też tu doszedłem, nie? Bo wiedziałem, że jak się zatrzymam na trasie, tam były fajne dzikie plaże, tam mogłem spać, ale żebym miał chociaż zapas wody, to bym tam został, bo tak jeść do jutra by się nic nie stało, no podczas tego typu miałem dzień, dwa razy miałem, że po cztery dni nic nie jadłem.
Mhm.
Cztery bite dni nie miałem nic w ustach, nie?
Ja pierdolę, nie gadaj, kurwa, nawet.
A szedłem, no też robiłem kilometry, no bo to nie było, że ja...
O ja.
No bo nie było jedzenia, nie było jedzenia i po prostu nie jadłem. Wodę zawsze miałem, bo wodę pilnuję, zawsze miałem. Jeszcze byłem, wiesz, w takich krajach jak Austria, jak Czechy, to tam wodę z kranu wszędzie lejesz. I wszędzie nie, nie, nie boisz się, że tam jakieś wirusy i tak dalej, nie?
No.
Yy, natomiast no to było takie dwa razy. Dwa razy się zdarzyło maks, że cztery dni nie jadłem, ale wiele dni było, że dwa dni nie jadłem, jeden dzień nie jadłem, trzy dni nie jadłem. Takich dni było, no ja wiem, łącznie z dni, których nie jadłem, no mamy typ, który, który tu mamy szósty miesiąc, to masz sto osiemdziesiąt dni mniej więcej, nie? sto siedemdziesiąt.
Mhm.
No to z trzydzieści, trzydzieści pięć dni łącznie jakbym sumował, to nie jadłem podczas tego tripu, nie?
Mhm.
Ale to też nic strasznego.
No tak.
Wiesz, to jest wszystko kwestia głowy. Jak wiesz, że na przykład budzisz się rano, no i nie masz, nie? I wiesz, że prawdopodobnie dzisiaj nie zjesz, to twój organizm inaczej funkcjonuje, nie domaga się jedzenia. Głowa cię boli, na początku cię są te objawy niejedzenia, czyli głowa cię boli, że się czujesz, ale później przychodzi moment, że wracasz do normy. Masz siły, normalnie idziesz. Oczywiście po trzecim dniu było trochę trudniej się ruszyć, już człowiek taki, taki chodził osłabiony, ale to nadal nie było skrajne, nie?
Kurwa, hardcore. <laughs> Ja pierdolę. Ale ty musisz dbać o siebie bardziej, bo, bo, bo ty masz y, wysiłek fizyczny i to taki bardzo napięty, nie?
No.
Powiem ci, bo raz, że masz stres, drugi raz, że masz duży wysiłek, po te, pod te górki dzisiaj szedłeś, to widziałem mm, tamtym,
To nie jest A czemu mam stres? Ja właśnie mam, mam mało stresu w tej podróży.
no to mało stresu. Nie gadaj, bo w podświadomości jest stres. Położyć idzie, czy będzie deszcz, czy będzie coś tam, czy będzie wiatr.
No właśnie mnie to nie... To, że wiesz, ja sobie tam, a kurde, nie ma gdzie się położyć i tak dalej, tylko to nie, nie, to we mnie nie powoduje stresu. Być może tego przed kamerą nie widać, ale właśnie takie rzeczy nie wywołują we mnie stresu.
Mhm.
Od momentu, powiem ci tak, od momentu bezdomności, i to, jest, to są te plusy bezdomności, które miałem, oczywiście jak można nazwać to plusami, sześć lat temu od momentu bezdomności przestałem bać się głodu i przestałem bać się tego, panikować, że nie mam gdzie spać.
A pieski, pieski były pieski.
Rozumiesz? Bo po prostu się do tego przyzwyczaiłem i zobaczyłem, że e, nawet jak nie masz gdzie spać, nie masz, nie masz domu, na przykład tak jak teraz, to zawsze sobie coś tam znajdziesz, nawet jak się jednej nocy nie wyśpisz, czy dwie z rzędu, to trzecią noc coś tam się zawsze trafi.
Mhm. No tak. Mhm.
Nie mówię tutaj, że teraz że się znajdzie widz, który pokryje mi koszt hotelu, bo, bo jak byłem bezdomny, to nie było widza, który mi pokrył koszt hotelu, rozumiesz? Ale widziałem, że jak dobrze pomyślę, dobrze zakombinuję, to znajdę sobie przytulne miejsce, no oczywiście w miarę przytulne, do wyspania się, nie? Więc tutaj jest naprawdę, ci powiem, tutaj nasza głowa robi dużą robotę, bo załóżmy, jak masz dwa dni nieprzespane, nie? Dwa dni masz, to się zmieniają priorytety.
Tak.
Wtedy dla ciebie priorytetem jest tylko sen. I wtedy organizm wyłącza głód, wyłącza wszystkie inne twoje potrzeby. Nawet ci powiem szczerze, po dwóch dniach niejedzenia nie chce ci się palić. Ja palacz, dużo palę i po dwóch dniach niejedzenia nie chce mi się palić. Przykładowo jak jadłem, nie chciało mi się palić yy, i było tak, że pół dnia nic nie zapaliłem, po prostu nie smakowały mi papierosy, bo priorytetem było na przykład yy, yy, albo jakby byłem niewyspany, bo to nie mówię o niejedzeniu, ale jak byłem niewyspany, to jest tak samo i wtedy, yy, wtedy głowa pracuje tylko nad tym, żeby znaleźć ci takie miejsce, żebyś się spokojnie wyspał. Znaczy, dlaczego znaleźć ci? Bo inaczej patrzysz, tak jak teraz sobie chodzę, jestem najedzony, jest wszystko fajnie, jest komfortowo. To mój mózg inaczej szuka dla mnie miejsca do
Mhm.
spanie, rozumiesz? Nie wiem, czy, czy to rozumiesz, jak ci to wytłumaczyć, ale powiem ci, że gdybym teraz był skrajnie zmęczony, to w tym momencie by nie miały znaczenia te kamienie, by nie miało znaczenia nic.
Ja rozumiem, tak, bo to po prostu
Ja bym poszedł tam na skraj plaży, nawet nie rozbijał namiotu, tylko wziął śpiwór, położył się i spał.
receptory. Tak, tak, tak.
Rozumiesz?
Ja nie, tak, tak, ja rozumiem, to rozumiem.
I bym spał zajebiście, nie?
Hmm.
Więc to, to, to nasz umysł robi nie, nie, niesamowicie.
Powiem ci, powiem ci, powiem ci, że mózg to jest wszystko, nie? Mózg to jest, i to zobacz, że my, że my wykorzystujemy jako ludzie chyba dwadzieścia, siedemnaście procent tylko mózgu.
No, ci powiem tak, i poznajesz w ten sposób siebie.
No.
Znaczy, to też jest do końca z tym prawdy, bo to jest rozpowszechnione, ale tak naprawdę mamy, mamy, mamy mózg i wykorzystujemy tyle, ile, ile jest w stanie mózg.
Tak. Nie, ja tak mówię powszechnie to jest, nie?
Ale to, to, to jest jakiś tam, wiesz, to gdzieś tam z, y, ktoś to kiedyś puścił w świat, a później jakieś tam badania nowsze, które się parę lat temu pokazały, udowodniły, że jednak nie jest tak.
W sumie to kto może wiedzieć o tym?
My wykorzystujemy swój potencjał tak, jak mamy do wykorzystania.
Tak.
No nie wiadomo, jeden w mniejszym stopniu, drugi w większym, ale większość potencjału swojego. Wiesz dlaczego, wiesz dlaczego bardziej się zgadzam z tym, że nie wykorzystujemy swojego mózgu w pełni? Dlatego, że, no bo co to jest wykorzystanie mózgu? To jest wykorzystanie wszystkiego, wszystkich jego możliwości. Natomiast jeżeli my na przykład nie, wiesz, tutaj mówimy też o duchowości, bo to też się, znaczy nie religii, tylko duchowości, to w tym momencie, czekaj, bo mi ograniczenie weszło, że aha, treści niskiej jakości, no to bo za słabe światło jest.
No tak, tak. No.
To w tym momencie, jeżeli inaczej, spełniasz się, w, wykorzystujesz w świecie materialnym swój umysł i wykorzystujesz w świecie wewnętrznym, tym duchowym, wtedy możesz powiedzieć, że wykorzystujesz większość swojego umysłu.
Aha.
A my wykorzystujemy większą część tego umysłu, ale nie, nie cały, no bo my mało wiemy o swojej, o swojej duchowości, o swoim wnętrzu. A to, czyli mało wiemy o, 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 o takich rzeczach jak podświadomość i tak dalej, a to też jest element, który po, pozwala, że my ten mózg bardziej wykorzystujemy, nie? To jest skomplikowane, ale, ale tak, tak to jest, więc, więc pod tym kątem tak, a tak to wykorzystujemy tyle, ile potrzebujemy wykorzystać.
No tak.
No nikt nie dał nam narządu, który będzie wykorzystany tylko w dziesięciu procentach, bo po to by nam był taka, taki wielki mózg, nie? Półtora kilogramowy. To byśmy mieli tak jak, wiesz, jak ptaszek, nie?
Mhm.
Parę deko i by wystarczyło, nie?
No.
Do, do podstawowych funkcji.
Jasne, jasne, widzisz, no. Mm.
Więc wiesz, no, no tak to wygląda, nie? Że, że, że e, ale nie, no, no mózg jest umysł, bo mózg to jest narząd. Umysł jest, no i mózg jest fenomenem. Serce, umysł, mózg jako narządy, a tak naprawdę pole magnetyczne, czy energia umysłu, czy też energia serca, która jest naj, naj, najsilniejszą energią, pole elektromagnetyczne największe, największe jest serce wytwarza, nie, nie mózg.
Dużo większe, wielokrotnie większe niż, niż, niż umysł.
No ale serce, serce też natlenia mózg, nie? Im, im bardziej wydolne serce, im bardziej natleni, bardziej mózg wydajny jest wtedy, nie?
Mm.
I bardziej myślisz wtedy i wszystko, nie?
No tak, Megi, to, to już jest co innego ćwiczenie mózgu oczywiście, bo mózg jest mięśniem. I tak samo jak mięśnie niećwiczone e, są słabe, tak samo mózg niećwiczony jest słaby, nie?
Mózg chyba nie jest mięśniem, wiesz? Mięśniem to jest chyba serce bardziej. Bo mózg to jest takim ciałem gąbczastym, nie? Które jest...
No to tam jest... Ale ćwiczy się tak samo jak mięśnie, nie? Mózg.
Mhm.
No. A serce to w ogóle serce jest najmniej, najmniej zbadanym narządem tak naprawdę.
No, jak funkcjonuje zależnie od mózgu. Mózg nakręca serce, serce bije, nie? Ale serce przestanie bić, zabije mózg.
Mhm. Nie no, no tam jeszcze na anatomii aż tak nie znam, jak to tam funkcjonuje. Znaczy no tak, ale, ale generalnie sam narząd jako serce jest, jest fenomenem, nie? Zobacz, do tej pory,
Serce samo z siebie nie bije. Mózg musi dawać impulsy elektromagnetyczne do, elektro, te, do, do serca, które zaczyna bić i napędza.
dlatego to wszystko jest powiązane, nie?
To jest tak jakby perpetuum mobile, nie? Ale wiesz, y, później po jakimś czasie to się wszystko kończy, ponieważ y, całe wszystkie ścieżki przenośne, te dróżki, te wszystkie te y, kanały krwio, krwiobieżne, to wszystko za, z, ulegają samoistnej z, z degradacji, nie? Bo się człowiek starzeje, tkanka się starzeje, roz, y, zaczyna się rozkładać i zaczyna się blokować i mniejszy przepływ krwi, tym człowiek, normalna, prawdziwa śmierć to jest zaśnięcie, nie?
Tak.
Taka biologiczna.
Tak, tylko że wiesz, że to jest, to jest tak, że na, nasze komórki się też odnawiają, to jest jeszcze jedna rzecz.
Niewydolność oddechowo-krążeniowa.
To nie jest tak, że my mamy to samo serce, tą samą skórę i tak dalej, bo w ciągu życia to się te stare komórki obumierają, a w to miejsce się tworzą nowe, więc to jest bardziej skomplikowany temat. A druga sprawa, zobacz, mamy rozwój technologii zajebisty, a nikt nie wymyślił pompy, no bo serce to jest pompa, nie? Pompuje krew, która by działała przez przykładowo powiedzmy siedemdziesiąt lat i nie ulega, nie u, i, i pracowała cały czas, bo mimo, że my mamy, chorujemy na serce, mamy różne problemy, czyli ta pompa zaczyna szwankować, ale jednak przez siedemdziesiąt, przyjmijmy, że żyje siedemdziesiąt lat, to przez siedemdziesiąt lat to serce bije, nie?
Tak, tak, pompa. Tak. Mhm. Tak.
I teraz nikt nie wymyślił takiej pompy, która by przez siedemdziesiąt lat pracowała i się nie zajechała, nie?
Mhm. Ale widzisz, yy, na przykład wymyślisz serce, pompę.
Tak samo jak jest, jak niektórzy myślą, że a to jak, jak to możliwe, że, że serce bije cały czas przez siedemdziesiąt lat. Ono nie bije cały czas. Serce ma, serce ma uderzenie, czyli pracę i ma czas spoczynku, czyli zatrzymania się. Oczywiście to są krótkie momenty, ale nasze serce tak naprawdę nie pracuje siedemdziesiąt lat, tylko co najmniej połowę.
No bo masz pić...
No w śnie, w śnie, w śnie ci zwalnia połowę, połowę, no, połowę mniej bije, nie?
U...
Prawie.
Dokładnie.
Także wiesz, no to tak jest.
Więc to, to, to są te pauzy, które serce robi i odpoczywa.
Tak,
W momencie, no my tego prawie nie zauważamy, no ale ono bije, nie? Jest uderzenie, jest praca.
tak,
Nie ma uderzenia, to jest czas spoczynku, nie? I dlatego serce wytrzymuje tyle, tyle lat, nie?
tak. No tak.
No to ja mówię, że człowiek jest fenomenem, nie?
Ale są organy jeszcze inne, nie? Bo na przykład
Kocham życie, dobry wieczór, witam, witam, kocham życie, witam cię. No.
kocham życie, cześć, cześć.
Na szczęście mało komarów u mnie, powiem ci, dużo nie gryzą.
Ale fajny nick, kocham życie. To jest zajebiście optymistyczny nick.
No. Jest, jest. Pijemy sobie wodę.
Kocham życie, dawaj na okienko. Tomek, dawaj, dawaj ludzi na okienko, pogadamy sobie.
No jeszcze zrobię live tak. A no to wołaj, tutaj powiem ci, mało jest chętnych na okienka.
No, Megi niech chodzi.
Tu są okienka, słuchaj, tu są okienka, jak są dramy, to jest full okienek. Jak jest spokojnie, to zauważyłem, tych okienek jest dużo, dużo mniej. No jest i dużo osób, które mogą wejść na okienko, ale nie chcą, widzisz, albo imprezują, albo, no zobacz, jest Szymon, Sarmacki, Megi, Tomek Darocha, Sław, Izabela, Sebastian, Marlena, F P V, Kocham Życie jest, Alisa, Wojtek,
A nie ma dramy, wiadomo. Albo dzisiaj sobota. No tak. Sarmacki, fajny fakt. Ja, ja sto, story sarmacki za to dzisiaj co było.
Baja, Sławomir, Megit. Ile osób może wejść na okienka? No Megi nie może, bo jest w towarzystwie. Drugi dzień Megi y, urodziny oblewa.
No, to ja wiem. Ale oglądają to widzisz.
Marlena robi uśmieszki.
Przyciągniesz, przyciągasz, widzisz.
No i widzisz, i weź tu zaproś kogoś na okienko.
Chcecie cię oglądać.
A poczekaj, chodź się pokłócimy, to zaraz będą same okienka.
Ty, a ja ostatnio, słuchajcie, ja ostatnio po tych live'ach trochę chodzę, nie? Ale ja pierdolę, jakie to są live'y, kurwa.
No.
No, są, super, kurczę, słuchaj, ja nie ma za co mnie przepraszać, bo ja jestem normalnym facetem, też mam swoje życie, także się za nic nie gniewam, kurczę, ale chciałem ci przedstawić swoją <laughs> wizję tego całego życia i spokojnie, nic się nie przejmuj, wiesz.
Ja.
Nie musisz się za nic przepraszać, ja nie chcę, pełen szacunek dla ciebie, także wszystkiego dobrego.
A nie, no dobra, okej.
Ja jeszcze mogę tyle powiedzieć, że właśnie, kurde, mojemu koledze tu z Portugalii robię, słuchaj, kurde, rybkę zalm, czyli to jest, e, Boże kochany, polska nazwa, mm, łososia z warzywami, także spokojnie, nic się nie przejmuj, bo my sobie
No co, nie. Co to? A, jedzonko, jedzonko, o
Megi,
poradzimy.
kurwa, to
Ja się za
spokojnie, nie stresuj się.
to już będziesz
nic nie
Wiem, że
takim kumplem jego
gniewam,
wchodziłaś nie tylko na
dosłownym.
jestem ostatnią osobą, która jakieś dramy lubi albo nie daj Boże tam jakieś problemy, wiesz, ja jestem tak zchilloutowany facet, słuchaj, kurczę, że mnie to nie rusza, ale czasami postawię się przy swoim, bo naprawdę nic złego nie chciałem.
dramy.
Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich serdecznie, wyłączam się, bo muszę
No i super, pewnie.
Spoko.
mieszać na patelni, ale jestem z wami na słuchawce i słucham, o czym rozmawiacie. Jak słyszałem od razu, że sorry sarmackie, to żadne sarmackie, słuchaj, bo ja nie jestem sarmacki, tylko mam na imię Robert, <laughs> żebyśmy się rozumieli.
Fajnie. A Robert, no to już bym zapamiętał.
Robert.
Muszę to zapamiętać.
Tak, mam na imię Robert i słuchaj, kurczę, wyłączam się, no bo muszę na tej patelni tutaj troszeczkę, wiesz, tam y, pomieszać, żeby nic się nie przypaliło.
Tam nie przypał, nie przypał.
Nie, się nie martw. Ej, słuchaj, ja byłem kiedyś y, kierownikiem kuchni, <laughs> także spokojnie, wiesz, tutaj wszystko jest na najwyższym poziomie, wiesz.
O kurde. Ja na kuchni pracowałem.
Gesslerowa by się nie pogniewała, także trzymajcie się jeszcze raz i wyłączam się, wyłącz mnie, Tomku, a ja oczywiście słucham was cały czas. Także wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, łobuzy.
Trzymaj się. Pozdrawiam. No, cześć.
Dobra.
Nie pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Trzymaj się, hej.
Ja pozdrawiam.
Cześć, cześć. No i to są ludzie, widzisz, zajebiści.
Okej.
Wymienić się poglądami, porozmawiasz, dojdziesz do celu, fajnie, jest, wiesz o co chodzi, nie?
No dokładnie.
Chłop z chłopem pogada i zawsze się pogodzi.
No dokładnie.
Wymieniliśmy się troszeczkę, porozmawialiśmy i się pogodziliśmy i tak ma być, tak ma być.
Powoli do przodu. Może mi tutaj...
Tak zawsze ma być. Bo dialog to do, do, musi doprowadzić do jakiegoś konsensusu, a nie do jakiejś tam, wiesz, że każdy, o, jeden się obrazi, drugi się obrazi, już wiesz, tak. Trzeba sobie wyjaśnić wszystko fajnie, powolutku, pach, fajnie i o. Będzie.
Dokładnie. Nie ma co się, co się yy, nakręcać i na, na, dokładnie.
Nie ma sytuacji, żeby nie było z niej wyjścia.
Tak, tak to funkcjonuje. No ale wiesz, umiejętność konwersacji, jak to, jak sama nazwa mówi, jest to umiejętność. I to się ćwiczy, bo, bo to jest sztuka, tak?
No tak.